Mam, ale to się popis pisałam tak czy siak do biegu start. Sama drogę tę wybrałam, chciałam tak. Czy na moje łzy ja znajdę jeszcze czas? Czy na łzy ja znajdę czas? Szampan wylewa się, to as mogę wznieść, a ten gość mówi coś, o co mu, a no za wysoko. A może basem? Szampan wylewa się, to as mogę wznieść, a ten gość mówi coś, o co mu chodzi. Ktoś tu disuje mnie, nie gada co chce, a ten gość mówi coś, spoko nie szkodzi. Zamykam oczy, byłeś uroczy, będę udawać, że już nie boli. Szampan wylewa się, to as mogę wznieść, a ten gość mówi coś, o co mu chodzi. Dobra.